Kobiety żadnej pracy się nie boją. Dobrze. Biegaj, biegaj. Tak. Patrz, patrz, patrz. <laughs> Mhm.
Bał.
Siemanko, poproszę Was o szczerą opinię, w którym kolorze i długości włosów było mi najlepiej. Czy teraz, czy platyna krótkie, platyna długie, czy takie złociste. Ponieważ znacie mnie, wiecie, że ja lubię zmiany i ja już zaczynam myśleć o jakiejś zmianie. Więc doradźcie, żebym nie popełniła jakiegoś błędu, tak? Bo wiecie, ja lubię zmiany, lubię odważne zmiany. Podoba mi się, jak wyglądam teraz, ale już mnie korci, tak? Do jakiejś zmiany, więc dawajcie znać. I tak, z jednej strony korci mnie do zmiany, ale z drugiej strony jestem tak zakochana w tym, jak moje włosy zaczęły wyglądać, jak one szybko rosną, jakie już są długie, jak one urosły w ogóle przez te ostatnie dwa lata, to jest, to są właśnie moje włosy. No bo tu mam przedłużane, tak? Ale te wszystkie tutaj i one są zdrowe, one tutaj sobie rosną w moim kolorze. Więc no szkoda, szkoda mi tych włosów. Dużo włożyłam pracy, żeby one miały taką super kondycję. Ja na co dzień używam szampon i odżywkę od Moody. E, to jest ta seria nawilżająca. No i oczywiście ich wiralowy produkt, czyli e, tą maskę smoothing, wygładzającą, po prostu robiącą efekt takiej tafli. Te włosy są sypkie. Właśnie teraz je umyłam i się zachwycam. I się zachwycam. Stwierdziłam, że muszę zrobić story z polecajką i e, właśnie o włosach. Tak więc to są moje perełeczki i nie oddam nikomu. Ale uwaga, uwaga dziewczyny, możecie je kupić teraz z największą w historii zniżką z moim kodem. Takiej zniżki jeszcze nie było. trzydzieści procent jak kupujecie dwa kosmetyki, na przykład szampon i odżywkę. dwadzieścia pięć procent zniżki jak kupujecie jeden kosmetyk, na przykład tą wiralową maskę. Do każdego zamówienia również dostajecie taką mini maskę gratis w tej pojemności travel, więc idealne teraz na zbliżającą się majówkę.
E, tak więc łapcie kodzik i koniecznie wpisujcie go przy zamówieniach. Ja Moody używam już jakieś osiem miesięcy, osiem dziewięć miesięcy. Właśnie głównie tą serię nawilżającą, no i tą maskę Smoothing. Oni mają różne serie. Mają serię Purifying właśnie, która jest skierowana bardziej dla osób, którym się przetłuszczają włosy. Mają serię właśnie tą nawilżającą, Hydrating. Mają serię Smoothing. E, więc poszukajcie sobie na stronie, żeby dobrać do swoich włosów. Ja mam nadzieję, że za jakieś pół roku będę mogła już na przykład zdjąć doczepki i mieć tylko swoje włoski, tak? No pracuję nad tym. W każdym razie te kosmetyki również są bardzo, bardzo dobre dla dziewczyn, które przedłużają włosy, tak jak ja. No ale przede wszystkim dla tych, które mają swoje naturalne i chcą o nie zadbać.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.